Druty do zadań specjalnych. Numer jeden. Druty do dziergania w małych okrążeniach. Są to druty, które wykorzystujemy do dziergania małych obwodów, na przykład kominów, czapek albo rękawów. Druty te wyróżniają się tym, że mają dosyć krótką żyłkę, przeważnie czterdziestocentymetrową. Natomiast sam drut może mieć różną długość. Na takich drutach dzierga się bardzo przyjemnie, w szczególności czapki żakardowe, ponieważ oczka się nie rozciągają. Ciekawą wariacją takich drutów jest zestaw trzech z bardzo krótką żyłką, który może być używany do dziergania rękawów albo wykańczania czapek dzierganych w okrążeniach. Dwa. Druty do warkoczy. Druty takie mogą mieć różną grubość oraz różny kształt. Jeśli takich nie posiadamy, możemy użyć zwykłe druty skarpetkowe albo takie przykręcane, z tym, że pamiętajmy, że one nie mają ostrego zakończenia na drugim końcu, w przeciwieństwie do drutów do warkoczy. Są one używane właśnie w tym miejscu warkoczy. Jak widać, jestem w tym samym miejscu w nowej czapce, tym razem dla córki. Drucik taki jest używany do przeniesienia oczek do tyłu albo do przodu dzianiny w celu skręcenia warkocza w prawo lub w lewo. Właśnie widać, jak to wykonuję. Numer trzy. Druty skarpetkowe. Druty skarpetkowe to zestaw pięciu drutów ostro zakończonych na jednym i na drugim końcu. Mogą one być długie, średnie albo też krótkie. Takie służą na przykład do robienia palców w rękawiczkach. Taki jeden zestaw pozwala nam wydziergać jedną skarpetkę naraz. Cztery druty będą tworzyły okrążenie o małym obwodzie, a piąty będzie używany do pracy. Będzie on służył do przerabiania oczek z jednego drutu i tym samym będzie on wymieniany przez cały czas. I jak? Znałaś te druty wcześniej? Tak? Super! I tak zapraszam do obserwacji.